Zmierzamy właśnie do Warszawy, skąd pojedziemy już jutro do Łomży. Spędzimy tam dwa dni, po czym przejedziemy do Ełku, gdzie spędzimy kolejne dwa dni. Przed nami cztery dni trasy HejtBusters, gdzie w każdym z miast odpowiemy sobie na pytanie, czy warto zostać hejtoholikiem, czy może lepiej hejtbusterem. Pamiętajcie, że macie do wyboru aż trzy wejściówki, trzy różne poziomy i rodzaje wejściówek. Pierwsza z nich to jest ta, kiedy wspieraliście naszą akcję na Wspieram To. Pomogliście nam zdobyć podwójny rekord Polski, pomogliście nam tą trasę zorganizować i byliście jednymi z pierwszych, którzy ewidentnie uwierzyli w ideę tego, że hejt no jest zły i uwierzyliście w to, że warto o tym rozmawiać, warto powiedzieć ludziom, nie hejtujcie, nie stękajcie, nie narzekajcie, naprawdę skontrolujcie się. Wy, jak wiecie, mieliście wiele różnych poziomów tam. W zależności od tego, który wybraliście, który wsparliście, otrzymaliście masę bonusów, od biletów przez fizyczne gadżety, spotkania, coachingi i tak dalej. To wszystko było na akcji na Wspieram To. I ci z Was, którzy nas wsparli, dostali od nas maila. Mam nadzieję, że wybraliście, które miasto. Zapraszamy Was serdecznie. Wy wchodzicie z priorytetem wejścia na salę, tak żebyście mieli mega wygodne miejsca. Drugi rodzaj wejściówki to są kupione w ostatniej chwili bilety. Za kilkadziesiąt złotych, w chwili, kiedy macie ochotę wesprzeć naszą ideę. Dla Was mamy przygotowane sporo bonusów od czasami fizycznych niespodzianek. W Warszawie to był super brunch. We Wrocławiu czy w Poznaniu to były jakieś gadżety. Dodatkowo otrzymujecie również zapis V O D szkolenia, czyli Live Plusa o hejtoholiku kilkugodzinnego. To wszystko w podziękowaniu za to, że wierzycie w naszą akcję i macie ochotę zainwestować kilkadziesiąt złotych. I trzeci rodzaj. Trzeci rodzaj wejściówki całkowicie za darmo. Dla tych z Waszych znajomych, którzy dowiadują się w ostatniej chwili i po prostu wbijają na salę. Czasami ta sala ma pięćdziesiąt, czasami ma trzysta miejsc, a więc miej świadomość, że jest to stara metoda, kto pierwszy, ten lepszy. Także jeśli niestety się odbijecie od drzwi, to bardzo Was przepraszamy, ale no, na tym to polega, kiedy wybieramy całkowicie darmową wejściówkę i po prostu wpadamy na event, zobaczyć, co się dzieje. Pamiętajcie jednak, że jest taka możliwość zarówno w Łomży, jak i w Ełku. Mamy spore sale i ci z Was, którzy mają swoich znajomych, przyjaciół, którzy ani nie wsparli akcji, ani nie kupili wejściówki, ale chcieliby zobaczyć, o co chodzi. Nie zależy im na gadżetach, nie chcą dostawać dodatkowych V O D, po prostu chcą zobaczyć, o co chodzi. Zapraszamy Was serdecznie. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie i w linkach. Mam nadzieję, że uda nam się wspólnie zmienić coś w tej polskiej mentalności i ewidentnie zaczniemy się gryźć w język zamiast wszystko i wszystkich dookoła hejtować. Pozdrawiam serdecznie, Michał Wawrzyniak.